Niepokojące wieści w sprawie Igi Świątek. Lekarz Polki oficjalnie potwierdził. Iga Świątek sensacyjnie pożegnała się z tegoroczną edycją U S Open, odpadając na etapie ćwierćfinału. Niestety, ale zbyt mocna okazała się reprezentantka gospodarzy, Amanda Anisimowa, która rozprawiła się z Polką w dwóch setach, sześć do czterech, sześć do trzech. Niestety, ale kilkanaście godzin po zakończeniu starcia świat obiegły niepokojące wieści na temat Polki. Lekarz Świątek ujawnił nowe fakty. Iga Świątek przegrała walkę o półfinał U S Open. W środę na nowojorskich kortach doszło do rewanżu za tegoroczny finał Wimbledonu, gdzie naprzeciw siebie stanęły dwie, piekielnie utalentowane zawodniczki, Iga Świątek oraz Amanda Anisimowa. Obie panie pewnie awansowały do ćwierćfinału U S Open i za wszelką cenę chciały zameldować się w kolejnej rundzie tej prestiżowej imprezy. Niestety, ale po dwusetowym boju, lepsza okazała się Anisimowa, która w sensacyjnych okolicznościach pokonała Igę Świątek sześć do czterech, sześć do trzech. Tuż po spotkaniu rozczarowana Polka wskazała, że nie mogła sobie poradzić ze świetnie dysponowaną rywalką, która tego dnia prezentowała iście mistrzowską formę. Ona zdobywała więcej punktów przy swoim, a ja czasem miałam problemy, by w ogóle trafić pierwszy serwis. Amanda dobrze returnowała też przy drugim. To zrobiło różnicę, podkreśliła Świątek. Lekarz Igi Świątek przekazał niepokojące wieści. Niestety, ale tuż po zakończeniu meczu z Amandą Anisimową, trzecią rakietę świata czekały kolejne druzgocące wieści. Ujawniono, że Polka zmaga się z bolesnym urazem, który realnie wpłynął na jej dyspozycję w Nowym Jorku. Sama zainteresowana odniosła się do sprawy kontuzji, publikując wymowny post na Instagramie. Rozgrywanie meczów bez treningów w dni wolne, radzenie sobie z problemami ze stopą, pokonywanie wielu trudności, dotarliśmy do ćwierćfinału, mając wiele na głowie, i jestem bardzo dumna z tego, co osiągnęłam w tych okolicznościach, podkreśliła Świątek za pośrednictwem mediów społecznościowych. Jak poinformował oficjalnie lekarz zespołu, uraz uniemożliwił Świątek pełne przygotowania na kortach Flushing Meadows, co tłumaczy zapaść formy w decydujących momentach U S Open.
Iga praktycznie od początku turnieju zmagała się ze zmianami przeciążeniowymi stopy, które utrudniały grę i poruszanie się na korcie, a także sprawiły, że część treningów się nie odbyła, wyjawił lekarz Mateusz Dawidziuk w rozmowie z Radiem Z. Jakie plany ma Iga Świątek po U S Open? Porażka Igi Świątek na nowojorskich kortach nie oznacza końca jej sezonu. Teraz przed zawodniczką kilka dni odpoczynku, a następnie ciężka praca przed dalszą częścią sezonu. Warto podkreślić, że Raszynianka w najbliższym czasie ma zaplanowane kolejne turnieje w Azji. Co niezwykle ważne, piętnastego września rozpoczyna się turniej w Seulu, do którego Świątek została zgłoszona.